Zapraszamy do barwnego magazynu tkaniny i strojów ludowych.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj uwalniamy magazyny. Zapraszamy Państwa do magazynów działu stroju i tkaniny ludowej. To serce pracy muzealnika magazyn. Tutaj wykonujemy wszystkie prace, najważniejsze prace, prace naukowe, prace wystawiennicze, prace edukacyjne. Jak jest zbudowany taki magazyn? Ten magazyn, który teraz prezentujemy, to pochodzi z 2009 roku. Wynikał z projektów, które składaliśmy, żeby był przyjazny człowiekowi, żeby mógł być magazynem studyjnym, z którego będą wszyscy korzystali. Dział stroju ludowego i tkaniny ma około 8 tysięcy zabytków. Proszę Państwa, to jest olbrzymia kolekcja. To jest wyjątkowy butik, bo żaden z tych elementów stroju się nie powtarza. Nikt na wsi nie chodził jednakowo ubrany. Tak samo jak i teraz nikt nie chodzi jednakowo ubrany. Oczywiście jesteśmy w stanie odróżnić, czy kupiliśmy coś z sieciówki w H&M-ie czy z Zary. I tak samo kiedyś było. Mamy regiony, czyli można było odróżnić, czy się jest z Łowickiego, czy z Sieradzkiego. Jak jest ułożony ten magazyn? Jest ułożony przede wszystkim regionami. A w Polsce mamy około 50 regionów etnograficznych i w tym jeszcze około 10 odmian parafialnych stroju. Więc było co tutaj układać merytorycznie. Tak jak powiedziałam, gro szaf, około 60 tu jest, bo są 4 sale, w każdej sali około 20 szaf i tyle samo nadstawek, proszę Państwa. Czyli jak to ułożyliśmy merytorycznie? Powiedziałam, regionami i asortymentem. I takie odpowiedniki są w katalogach, czyli mamy katalog regionalny i katalog rzeczowy. Czego mamy najwięcej? No, największą kolekcją jest kolekcja strojów łowickich. Przede wszystkim strojów. Dlaczego strojów? Ponieważ ubiór na wsi był znoszony. Nie można było go kupić, zakupić, żeby ta kolekcja mogła powstać. Jak powstaje kolekcja w ogóle? Założenia profesor Zawistowicz-Adamskiej były takie, że zawsze były najpierw badania penetracyjne i tak cała Polska była w ten sposób badana etnograficznie. Te założenia penetracyjne badań to są właśnie zakup do zbiorów i wyznaczenie badań stacjonarnych. I według takich merytorycznych wykładni pracowaliśmy tutaj.
Jeszcze Państwu chciałabym pokazać, jak tutaj pracujemy. Czyli mamy tę kolekcję asortymentu, czyli katalog rzeczowy i możemy zobaczyć, jak to wygląda i jak to jest ułożone. Ułożone jest według określonych schematów, które oczywiście mają odzwierciedlenie w komputerze. Czyli mamy nakrycia głowy i tutaj wszędzie mamy nakrycia głowy. Całą górną część nadstawek mamy nakrycia głowy. Część dolna to są ubiory z danych regionów, czyli na przykład wełniaki. To też jest bardzo duża kolekcja całej Polski Środkowej. Badania sami wyznaczamy jako pracownicy, tam gdzie są białe plamy. Stąd tu po mojej prawej stronie jest wynik badań nad Huculszczyzną w latach 2008-2012. Wtedy też była również wystawa Wyróżnieni strojem Huculszczyzna, tradycja i współczesność. Ale o samych obiektach, pojedynczych obiektach opowie i jak tutaj zbieramy i pracujemy w magazynie, opowie Państwu pani Anna Smolińska.
Witam serdecznie. Ja obecnie jestem tutaj w naszym magazynie stroju ludowego, a akurat merytorycznie pochylam się nad strojem i wystrojem podlaskim. Dzisiaj pracuję nad strojem. Jak Państwo widzą, przed nami obuwie, bo w myśl zasady od stóp do głów postanowiłam dzisiaj pochylić się właśnie nad zabytkami obuwniczymi. Nie będę jednak Państwu opowiadała o butach odświętnych, nie będę opowiadała o kobiecych trzewikach ani o męskich skórzanych butach wysokich z cholewami, lecz pochylę się nad butami codziennymi, nad obuwiem, który, jakby Maria Czubaszek powiedziała, nienachalne z urody, zazwyczaj nie przykuwają naszej uwagi. Wiemy, że stroje ludowe w jakiś sposób nam się kojarzą. Ich barwność, ich estetyka urzeka nas i potrafimy sobie cokolwiek o nich wyobrazić. Z butami bywa ciężej. Wiemy zazwyczaj, że nogi są obute albo że nie są obute. No i nieobute też bywały w takim wiejskiej, codziennej, podlaskiej wsi. Zazwyczaj kobiety często boso wychodziły na to przysłowiowe gumno, tak nazywano podwórze, a mężczyźni Boso rzadziej, że tak powiem, ale tutaj te przed nami buty, które przedstawiam, pokazują takie codzienne użytkowanie. Przed nami zatem walonki, które być może nam się kojarzą z kultową powieścią Konopielka Edwarda Redlińskiego i tam jest też wyśmienity zresztą cytat mówiący o tym, że tatko wstał już i się ubiera do wyjścia i mówi, że go pięty świerzbią i co to za wróżba. Na co Handzia odpowiada: świerzbią, bo tato spał w walonkach, jakby nie spał, to by nie świerzbiało. No i grana oczywiście brawurowo Handzia przez Annę Seniuk bardzo ładnie ten wątek tutaj podsumowuje. Także przed nami walonki, które służyły zarówno do chodzenia takiego po domu, ale również i na dworze. Te nie są ogumione, więc bardzo często zakładano je na jeszcze obuwie właściwe, tak jak takie krajczaki, które tutaj widać. Są opinie mówiące o tym, że takie walonki z owczej wełny, do wykonania takiej pary średnio zużywano około 2 kg owczej wełny, bo one są zrobione z wełny owczej. Jak widać, są bezszwowe, utrzymują bardzo dobrze ciepło i mówię, chodzą opinie, że nawet do 35 stopni mrozów takie walonki mogą wytrzymać, dlatego popularne są bardzo w terenach okołobiegunowych nawet. Bardzo często też takie walonki zakładano, gdyż utrzymywały to ciepło bardzo dobrze. Krajczaki przed nami ze słomy żytniej, jak Państwo widzą, dosyć duży jest to rozmiar, może się tak wydawać. Niemniej nie był to but właściwy, tylko był to taki, można powiedzieć, że chodak. Mianowicie nogi już albo w takich walonkach, albo w onucach wkładano w takie właśnie tutaj krajczaki i w takich butach chodzono po dworze, w słotę zazwyczaj, żeby móc swobodnie przemaszerować suchą nogą. Jak widzimy, ten nasz eksponat jest obity skórą w celu wzmocnienia po prostu podeszwy, żeby szybko nie rozmiękała. I ostatnią parą, którą Państwu chciałam zaprezentować, bardzo charakterystyczną dla Podlasia, ale nie tylko. Także Kurpie, czyli Sowiacy, czy mieszkańcy Ukrainy, Litwy, Rosji również, że tak powiem, w takim obuwiu od dawien dawna maszerowała. Przed nami mianowicie postoły, czyli tak zwane łapcie z łyka. Państwo tutaj widzą takie patyki, na tych patykach te buty pleciono. Są one zrobione z łyka, bywały z łyka lipowego, brzozowego i wiązowego i do nóg przymocowywano je sznurem zazwyczaj konopnym albo lnianym, albo też z łyka. Bywały też takie powrąsła robione i też wokół łydki przed kolanem były wiązane, tak jak wspomniałam wcześniej, na onucach, żeby uniknąć obtarć. I takie postoły były butami całorocznymi. Noszono je do pracy, Do domu, po podwórzu. I Janusz Świeży, badacz rejonu podlaskiego, wspomina o tym, że ten archaiczny typ obuwia był także używany podczas wesela, podczas obrzędu wesela. Pan młody w takim obuwiu do wesela, do ślubu również występował. Także dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Jedyne, co mogę powiedzieć, również w myśl zasady, bo przecież mamy Noc Muzeów, że takie walonki są butami zupełnie nieoczywistymi, gdyż w Moskwie posiadają swoje muzeum, a w 2008 roku odsłonięto tam również pomnik walonków. Także zapraszam serdecznie przy okazji Nocy Muzeów do zwiedzania muzeów również sąsiednich.